Człowiek bez jedzenia może przeżyć miesiąc, za to bez wody tylko tydzień.
Ej, co ta baba gada? Ale co? Tydzień bez wody? No. Jak ja ostatni raz piłam miesiąc temu. I jeszcze żyję. Miesiąc nie piłaś wody? Albo jeszcze dłużej? Eee, może bardziej rok. Co? Chcesz coś do picia? A masz kakao? Czekaj, ty miałaś pić wodę. Nie no, dzisiaj wody mi już wystarczy. A ile wypiłaś? Całą butelkę. Butelkę? No tak, taką troszkę mniejszą. Nie no, to są jakieś jaja. Dzisiaj jest najgorszy dzień w moim życiu. Co znowu? Musiałam połknąć tabletkę. Taką dużą, najgorzej, też nienawidzę tego dziadostwa. Dużą? Nie no, w sumie całkiem mała była. A to jaki problem? Nie mogłam popić jej Sprite'em. No i? I musiałam napić się wody, pół szklanki, rozumiesz? Chciałabym mieć takie problemy. To jest moje całe tygodniowe zapotrzebowanie. Do teraz jakaś taka opita się czuję. Jak zemdlejesz na mojej warcie, to ja cię nie ratuję.